Konflikty na linii pasażer-kontroler to codzienność.
Wyciągałam bilet, autobus szarpnął i po prostu poleciałam, poleciałam w tym autobusie, a kontroler poleciał za mną, złapał mnie za, za frak, tak jakbym chciała uciec, a bilet miałam.
Ale gdy pasażer się poskarżył, nie było dowodu na winę żadnej ze stron. Teraz się to zmieni, bo kontrolerom przypięto kamery.
Kamera jest uruchamiana przed każdym wejściem, przed rozpoczęciem uruchamia ją przed rozpoczęciem kontroli, po zakończeniu ona jest wyłączana. Każda taka kontrola będzie nagrywana, ma to przede wszystkim poprawić bezpieczeństwo zarówno kontrolerów, jak i pasażerów, a w przypadkach, gdy dochodzi do jakichś niejasności czy wątpliwości co do sposobu przeprowadzenia kontroli, można zawsze szybko i łatwo takie nagranie odtworzyć i sprawdzić, jak sytuacja wyglądała naprawdę.
pięć procent pasażerów ukaranych mandatem odwołuje się od decyzji. Nagranie pokaże, czy słusznie.
Nie wydaje mi się, żeby było to dobre, no bo nie wszyscy ludzie będą się zgadzać na to, prawda? Jedni będą powiedzą tak, a drudzy powiedzą, dlaczego mnie ktoś nagrywa. No więc nie wiem, czy... No mam mieszane uczucia.
Myślę, że to jest bardzo dobre rozwiązanie, szczególnie te kamery, ponieważ to jest bezpieczeństwo nie tylko dla kontrolera, ale także i dla zwykłego człowieka, ponieważ e, no, wszystkie niesłuszne e, sytuacje będą mogły e, być weryfikowane.
M P K kupiło sześćdziesiąt takich kamer. Razem z oprogramowaniem i amortyzacją ich to koszt stu dwudziestu tysięcy złotych.